Dzień dobry. Tradycyjnie witam się z Wami śniadaniem, ale też kaszląco i plująco. Słuchajcie, chyba wczorajszy bałwan, może nie tyle bałwan, co robienie aniołka wychodzi bokiem. Chociaż bałwan, <coughs> przepraszam, bałwan też może, bo już miałam tak mokre rękawiczki, a dalej stara, głupia. No ale dobra, mniejsza z tym. Co my dzisiaj wcinamy? Chleb ciemny z ziarnami. Do tego mamy antipasti zielone. Zielone uwielbiam najbardziej. Czerwone zjem, bo zjem. Pomarańczowych już więcej, znaczy tych takich małych czereśniowych więcej nie tknę i pomarańczowych też nie. Do tego, jak widzicie, mam pokrojonego pomidora na kanapce i tutaj mam ogórka opruszonego solą ziołową do pomidorów. I z racji z tego, że kaszlę, to postanowiłam wypić coś ciepłego najpierw, nie zaczynam od wody. Mam tutaj czerwoną herbatkę. Miała być jakaś inna owocowa, ale stwierdziłam już, dobra, niech będzie ta, bo troszeczkę mi się odstawiło tą herbatkę. No i oczywiście pamiętajcie o piciu wody. Także tak zaczynam dzisiejszy dzionek. To ja znowu witam się z Wami już po tej stronie i po zrobionym treningu. Dzisiaj 45 minut, tak jak wczoraj. Powiem Wam, że ostatnie 10 minut było ciężko, bo jak już było 40, to tak sobie pomyślałam, a po co mi te 5 minut więcej, przecież to i tak nic nie da. Ale później sobie pomyślałam, że to tylko 10 minut, znaczy tylko 5 minut i mówię, dobra, dam radę. Zostały 2 minuty i powiem Wam, że te ostatnie 2 minuty, w zasadzie 2,5, ciężko mi było, ale dałam z siebie bardzo, bardzo dużo i powiem Wam, że jestem z siebie dumna. Jestem dumna z tych, z których już, które dziewczyny zrobiły już treningi albo mają zaplanowane, bo wiadomo, nie każdy robi z samego rana. Znam osoby, które wstają o godzinie 3 i o 4 robią treningi. Znam osoby, które robią o 20 czy 21, czy nawet 22, bo tak im jest wygodnie, bo tak mają tryb dnia ułożony, więc ja nie mówię, że musicie, bo ja robię o 8, wy musicie też o 8, nie. Każdy robi w swoim tempie, każdy robi to tyle, ile może. W dniach tylu, ilu może. To nie to, że ja na przykład ćwiczę teraz codziennie, bo takiego mam powera i taką mam energię i tak mi się chce. Mniej odczuwam też kręgosłup, więc to też jest dla mnie taka, wiecie, nie tylko forma tego, żeby zgubić te kilogramy, ale też forma taka właśnie rehabilitacji tego mojego kręgosłupa, chociaż ja mam takiego orbitreka, że mogę sobie i stać, i siedzieć jak na rowerku. Więc czasami jak po prostu już czuję za duże obciążenie, to sobie usiądę i te nogi same, wiecie, pedałują. Także to jest wszystko tak, jak powinno być. I co jeszcze?
Przypominam Wam o piciu wody. Ja dzisiaj coś mało tej wody wypiłam w trakcie. Jakoś tak się skupiłam na pedałowaniu i na tym, co się dzieje w telewizji. Dzisiaj u mnie magnez. Wczoraj była woda z cytryną, a dzisiaj dodałam sobie magnez. Co drugi dzień tak staram się ten magnez dodawać, żeby jednak go tam trochę sobie dostarczyć. I ja zmykam się za chwileczkę ogarniać i zabieram się za obiad. Ale zanim zabiorę się na obiad, zanim się ogarnę i zanim zabiorę się za zrobienie obiadu, to tylko powiem tak na szybko odnośnie tej wczorajszej maseczki, którą pokazywałam z Cien, detoksykującą z aktywnym węglem. Jak Wam mówiłam, sama siebie właściwie nie wrobiłam, tylko po prostu niedopatrzenie, bo myślałam, że to jest zwykła taka węglowa maseczka, którą się zmywa. Okazało się z tyłu opakowania, że to jest peel-off. Ci, którzy mnie oglądają, wiedzą, że ja za maseczkami peel-off nie przepadam ze względu na to, że właśnie jak się zrywa tę maseczkę, to strasznie boli i wiecie, niektórzy lubią taki ból, ale ja wolę nie. Ale powiem Wam, byłam negatywnie nastawiona, jak nakładałam tą maseczkę i jak nagrywałam tą końcówkę wczorajszego vloga, ale powiem Wam, już w kilku komentarzach wczoraj odpowiedziałam odnośnie tej maseczki i teraz powiem oficjalnie. Przepraszam. Ta maseczka jest świetna, słuchajcie. Po pierwsze, nie czułam bólu przy zrywaniu. Naprawdę nie czułam bólu. Już jak ja nie czułam bólu, to znaczy, że jest dobrze. Po drugie, świetnie oczyściła pory. Świetnie. Słuchajcie, twarz gładka. Ja ją jeszcze rano czułam. No teraz już jestem spocona, więc ta skóra inaczej funkcjonuje. Ale rano jeszcze czułam, że jest gładka, delikatna. I powiem Wam, że jak będę w Lidlu, chociaż nie wiem kiedy będę w Lidlu, bo Lidl troszeczkę mi nie po drodze, wiecie, jechać po jedną rzecz, po jedną maseczkę za tam złoty z kawałkiem, czy ileś czasami w promocji po złotówce, więc to nie ma sensu. Ale jeżeli będę gdzieś tam przy okazji i będzie właśnie ta maska detoksykująca z Cien, biorę, słuchajcie, jak w dym. No mam nadzieję, że się nie zawiodę na kolejnych, że ta, którą wczoraj miałam, że nie była jakaś wyjątkowa, wiecie, tylko reszta również będzie spoko, ale naprawdę cera świetna po tym, gładka, delikatna, mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Dla osób, które właśnie nie bardzo przepadają za takimi maseczkami peel off, bo po prostu boli ich zrywanie całej tej maseczki. Ta taka nie jest, bynajmniej ja wczoraj nawet się śmiałam do dziewczyn, że jakiś cud po prostu. Ja nic nie czuję naprawdę przy zrywaniu, słuchajcie, tu czy przy zrywaniu właśnie pod oczyma, nic nie czułam. Na skroniach nic kompletnie nie czułam zrywania. Także maska rewelacyjna. Dobra, odzywam się do Was później.
To ja zabieram się za drugie śniadanie i będzie to omlet z kiwi oraz miodem. Kiwi wieki nie jadłam, trafiło nam się akurat bardzo dobre w Carrefourze, także tutaj mam dwie sztuki i cóż, ja zabieram się za jedzenie. Normalnie się nie mogę doczekać. A Wy lubicie omlety? Wolicie na słodko, wytrawnie, jak to u Was wygląda? To czas w końcu zabrać się za przygotowywanie lecza. Mam tutaj żółtą i czerwoną paprykę, do tego kiełbacha podwawelska i do tego cebula oraz koncentrat pomidorowy. Wszystko poważone, policzone. Zabieram się za pokrojenie jeszcze papryki, podsmażę wszystko do garnka, trochę wody podpróżę i będzie dzisiaj taki obiad leczo. Kiedyś dodawałam jeszcze pieczarek i cukinii, ale te trzy składniki, które teraz Wam pokazuję, to jest taki mój, że powiedziałabym, smak z dzieciństwa i najbardziej mi takie leczo po prostu smakuje. Witajcie kochani, przychodzę do Was z recenzją książki. Niestety nie będzie to pozytywna recenzja i nie będzie to pozytywna ocena. Jakież moje rozczarowanie. Pierwsza książka w 2021 roku i od razu nie wypał. Czy to nie zniechęci do dalszego czytania? Nie wiem, zobaczymy. Większość osób na Instagramie w ankiecie podało, że chciałoby właśnie, aby pierwszą książką była Cud,Miód, Malina. I w komentarzach również pisaliście, że zachęca okładka i tak dalej, i tak dalej. Owszem, słuchajcie, okładka jest piękna, bym powiedziała bardzo piękna. W środku są ciekawe ilustracje, które odzwierciedlają właśnie to, co się dzieje w tej książce i tak dalej. To jest piękne, naprawdę jest piękne. Jest to historia rodziny Koźlaczków. Są to wiedźmy, czarownice, czy jakby to tam je nazwać, które magii się nie boją i używają czasami w najmniej oczekiwanym momencie. Niemniej jednak, słuchajcie, książka mnie troszeczkę zanudziła. Ja czytałam mnóstwo opinii na temat tej książki, jaka ona jest wspaniała, jaka jest cudowna.
Ja niestety nie mogę się w takiej formie wypowiedzieć. Jeżeli miałabym ją ocenić, dałabym takie 3 na 5, to już jest takie naciągane 3, ponieważ były scenki, były momenty, gdzie rzeczywiście uśmiałam się i chciało mi się, powiedzmy, dalej gdzieś tam czytać i brnąć w tą historię całej tej rodziny, która jest w stanie za sobą skoczyć w ogień. Tak. I rzeczywiście jest w stanie dla siebie zrobić wiele. Niemniej jednak historie tutaj przedstawione nie ujęły mnie na tyle, abym chciała na przykład czytać drugą część, jeżeli by się ukazała. No niby jest tutaj napisane, że w Zielonym Jarze nie zdołacie się nudzić. Narcyza Koźlak nigdy na to nie pozwoli. Niestety mi ona na to pozwoliła i momentami nudziłam się, aby przebrnąć dalej i czytać dalej. Nie sprawiło mi to jakiejś radości, jakiejś frajdy, wiecie, z tego czytania. Momentami faktycznie śmiałam się, ubawiłam. Przezabawna historia, podczas której chłopak oświadcza się dziewczynie i w tym momencie zostaje użyta magia. A co tam się stało z tym panem, który się oświadczył? No Wam tego nie powiem, bo nie chcę zdradzać tych lepszych wątków książki. Ja średnio, powiem Wam, jestem przekonana do tej książki. Troszeczkę żałuję, że ją kupiłam, no bo poniekąd też urzekła mnie okładka, opinie, które i na YouTubie, i gdzieś tam, wiecie, na forach różnych są, że ta książka jest świetna, naprawdę czyta się ją jednym tchem. Ja jej nie czytałam jednym tchem, no chyba że te lepsze momenty, to tak, to się chciało czytać i czytałam, ale tak to powiem Wam, nie moje klimaty i chyba faktycznie bardziej bym była zadowolona, jakby ta magia była bardziej użyta, tak, nawet nie wiem, powiem Wam, jak to nazwać, w każdym bądź razie język, którym napisana jest ta książka, też jakoś szczególnie do mnie nie docierał i ciężko, naprawdę ciężko mi się czytało tę książkę.
Mam nadzieję, że to nie będzie, wiecie, kiepski rok, jeżeli chodzi o czytanie książek, bo jak zrażę się do jakiejś książki, to później ciężko mi w kolejną wskoczyć. Ja już dzisiaj może nie będę zaczynała, chociaż nie wiem, zobaczymy, jak nam się dzisiejszy dzionek potoczy jeszcze. Kolejnej książki, w każdym bądź razie dajcie znać, jeżeli ktoś czytał i jakie jest Wasze odczucie. No moje, powiem Wam, jest naprawdę mieszane. Żeby nie te kilka wątków, które faktycznie wprawiły mnie w dobry nastrój i humor, to pewnie już dawno bym tę książkę odstawiła. Gdyby pewne wątki były na samym początku, na pewno dalej bym tej książki nie czytała. Także szczęście poniekąd w nieszczęściu, że te fajniejsze dla mnie osobiście wątki były na przodzie książki. Szkoda, bo naprawdę spodziewałam się, że to będzie rewelacyjna książka. No ale czasami tak bywa. Nie zawsze, wiecie. Tak jak kilka osób już pisało, że nie wypowie się w kwestii książek i ankiety, ponieważ nie ocenia książek po okładce i chyba tego powinnam się trzymać. No ale ja nie kierowałam się tylko okładką, ale też opinią innych. No jeżeli oczywiście lubicie takie książki magiczne, o magii, o Jezus, jak to się mówi, o wiedźmach, o czarownicach i tak dalej, no to książka jest dla Was, jak najbardziej się w tym odnajdziecie, ale ja jakoś się nie mogłam w tym odnaleźć, także. Także cóż, moi drodzy, tym akcentem pożegnam się z Wami dzisiaj, bo nawet nie wiem, co mam dalej powiedzieć na temat tej książki. Nie chcę też za dużo złego mówić, żeby kogoś nie zniechęcać, bo jeżeli znajdą się osoby, które faktycznie lubią takie klimaty właśnie czarodziejskie, no to to będzie dla nich, to będzie klimat, one będą to czuły. No ja tego nie poczułam. Widocznie chyba nie jestem wiedźmą. No cóż, ja Wam życzę, kochani, wszystkiego dobrego. Dziękuję oczywiście Wam za oglądanie, dziękuję nowo przybyłym subskrybentom, dziękuję, że się udzielacie, komentujecie i że ze mną jesteście. Pozdrawiam i do następnego razu. Pa, pa.